Jak wiemy, od stycznia 2023 roku producenci rolni we wszystkich krajach unijnych zobowiązani są do działania według zasad nowej wspólnej polityki rolnej. Choć każde państwo opracowało swój odrębny plan strategiczny, to jednak wspólną ich cechą jest promowanie realizacji celów środowiskowych i klimatycznych w oparciu o ekoschematy. Mimo wielu obaw warto prowadzić swoje gospodarstwo w oparciu o nowe zasady, choćby po to, aby uzyskać wyższe dopłaty. Aby prawidłowo realizować założone w wybranych ekoschematach technologie uprawy, należy stosować odpowiednie maszyny. Jakie? Podpowiada Paweł Bałrycza, menadżer firmy Horsch Polska.
Witam serdecznie, nazywam się Paweł Bałrycza, reprezentuję firmę Horsch. Już teraz zapraszam Państwa na serię krótkich filmików, na których przybliżę tematykę ekoschematów, czyli tych bardzo popularnych praktyk, które mogą już teraz rolnicy wprowadzać w swoich gospodarstwach i pokażemy, w jaki sposób można te praktyki dobre dla środowiska, klimatu realizować w oparciu o produkty Horsch. To czym są te ekoschematy? Ekoschematy to jest zespół dobrowolnych praktyk, oczywiście rolnik może dobrowolnie do nich przystąpić, które mają na celu jako zadanie ochronę klimatu, środowiska i również dobrostanu zwierząt. Ten najważniejszy dla nas ekoschemat, do którego wychodzimy z naszą ofertą produktową, to ekoschemat rolnictwo węglowe i zarządzanie składnikami odżywczymi. Płatności mogą zostać przyznane tutaj dla 8 różnych praktyk. Te praktyki objęte są systemem punktowym. Te 8 praktyk, które tutaj wyróżniamy w tym ekoschemacie, to ekstensywne użytkowanie trwałych użytków zielonych z obsadą zwierząt, międzyplony ozime i wsiewki wśródpolne, opracowanie i przestrzeganie planu nawozowego, zróżnicowana struktura upraw, wymieszanie obornika na gruntach ornych, tutaj 12 godzin od aplikacji, stosowanie płynnych nawozów naturalnych innymi metodami niż rozbryzgowo, uproszczone systemy upraw i na samym końcu mamy wymieszanie słomy z glebą.
Z uwagi, że ten ekoschemat rolnictwo węglowe i zarządzanie składnikami odżywczymi jest podzielony na 8 tych praktyk, to każda z tych praktyk jest punktowa, występuje możliwość łączenia tych ekoschematów, dzięki czemu te płatności i punktacja będzie zdecydowanie wyższa. Po więcej informacji oczywiście można się zgłosić do naszych dealerów, do przedstawicieli firmy Horsch. Również te informacje mogą Państwo odnaleźć na stronie internetowej Ministerstwa Rolnictwa.
Szerzej o maszynach Horsch, które wpisują się w określone ekoschematy, już w kolejnych odcinkach, na które zapraszamy.